Rozdział drugi. Jak Jezus traktował ludzi upadłych? W małym miasteczku Betanii, położonym około pięciu kilometrów od Jerozolimy, żyły dwie siostry, Maria i Marta oraz ich brat Łazarz. Prawdopodobnie Łazarz utrzymywał rodzinę, gdyż rodzice całej trójki już nie żyli. Tak więc Maria, Marta i Łazarz żyli razem w tym niewielkim miasteczku. Możemy sobie wyobrazić, jak Łazarz udaje się codziennie do pracy, zaopatrzony w prowiant i jak zmęczony wraca wieczorem do domu. Być może wysłuchiwał najpierw nowin, a potem udawał się na spoczynek. Tak mijał dzień za dniem. Marta natomiast była typową Martą. Potrafiła na przykład zorganizować w kościele poczęstunek dla wszystkich, przygotować weselny obiad czy kościelny piknik. Najszczęśliwsza czuła się wtedy, gdy krzątała się po kuchni i wypróbowywała nowe przepisy kulinarne. Marta była dobrą kobietą. Nie zrobiła nigdy nic złego. Za najgorszą rzecz, jakiej się kiedykolwiek dopuściła, uznać można obgryzanie paznokci, gdy przestał działać robot kuchenny. Była osobą religijną, co nie wydawało się szczególnie trudne, zwłaszcza w czasach, w jakich przyszło jej żyć. Każdego sobotniego poranka udawała się wydeptaną ścieżką z domu do synagogi. Maria przeciwnie, była bardziej zainteresowana życiem towarzyskim. Ona kochała ludzi. Zawsze, gdy w kościele odbywały się zgromadzenia lub pikniki, witała wchodzących gości i starała się stworzyć im rodzinną atmosferę. Była atrakcyjną, a nawet niezwykle piękną dziewczyną. Ale nosiła w sercu sekretny ciężar winy i cierpienia, o jaki nikt by jej nie podejrzewał. Miało to związek z wujem Marii, Szymonem, który był faryzeuszem. W tamtych czasach faryzeusze cieszyli się powszechnym uznaniem. Dzisiaj myślimy o nich inaczej, ale wtedy właśnie tak było. Gdy zapytano wówczas kogoś, kim jest jego syn, ów poczytywał sobie za najwyższy zaszczyt, kiedy mógł odpowiedzieć: mój syn jest faryzeuszem. Tak więc Szymon cieszył się w Betanii powszechnym uznaniem. Był przywódcą kościelnym oraz szanowanym członkiem społeczności. Ludzie poważali go nawet za jego bliski związek z rodziną Marii, Marty i Łazarza. Wszyscy uważali za rzecz naturalną, że jako najbliższy krewny troszczy się o nich. Aż pewnego dnia Szymon zaczął zbyt długo przypatrywać się Marii, a ponieważ zajmował tak wysoką pozycję, dziewczyna wkrótce musiała mu ulec. Najwidoczniej nikt nie dowiedział się o tym, bo Szymon, jak zwykle, odprawiał nabożeństwa w synagodze, Maria zaś uśmiechała się, kiedy gawędziła z ludźmi i urzekała swym wdziękiem. Jednak ciężar winy, który ją przygniatał, był nie do zniesienia.
Wiele razy próbowała poważnie porozmawiać ze swym wujem i uwolnić się spod jego władzy. Ale w tamtych czasach kobiety nie miały zbyt wiele do powiedzenia, to też na nic zdały się jej wysiłki. Szymon zagroził, że publicznie wyjawi tę tajemnicę lub nawet zabije dziewczynę. O wszystko obwiniał przede wszystkim Marię. W końcu straciła już nadzieję, że kiedyś będzie wolna. Zaczęła siebie karać, jak to często się zdarza, gdy osoba religijna skrycie zgrzeszy. Baranki i krew składane rano i wieczorem w ofierze nieustannie przypominały jej, że ktoś musi zapłacić za ten grzech. Jeżeli starasz się okupić swe winy i wymierzyć sobie karę, wówczas jesteś na najlepszej drodze, by ten grzech znowu popełnić. To sprawia, że czujesz się jeszcze gorzej. Dręczące poczucie winy stanowi wygodną formę samoumartwiania. Jeżeli karanie siebie przedłuża się, osoba popełnia bez końca ten sam grzech, aż w rezultacie nie pozostaje jej nic innego, jak tylko skok z mostu, który jest ostateczną formą wymierzania sobie kary. Maria zaczęła więc wymierzać sobie karę i w końcu zyskała w mieście opinię kobiety rozwiązłej. Matki rozmawiały o niej przez płot. Czy słyszałaś już o Marii? Tak. Uważaj na nią i trzymaj z dala od niej swych synów. Takie właśnie pogłoski zaczęły krążyć po całym mieście, aż pewnego dnia sprawy zaszły tak daleko, iż Maria zdecydowała się opuścić Betanię. Spakowała cały swój dobytek i udała się przed siebie drogą wiodącą z góry i dalej siedmioma wzniesieniami, aż dotarła do niewielkiej mieściny położonej nad morzem, zwanej Magdalą. Stąd wywodzi się jej późniejszy przydomek. Znana jest jako Maria z Magdali lub Maria Magdalena. Widzę ją, jak przybywa do miasteczka, zdecydowana rozpocząć nowe życie. Szuka pracy, próbuje ją znaleźć w miejscowym sklepie z tkaninami, ale tam nikogo nie potrzebują. Idzie więc do sklepu z napisem tysiąc jeden drobiazgów, lecz i tam nie znajduje pracy. Postanawia nawet otworzyć bar szybkiej obsługi w nadziei, że uda jej się zarobić na życie dzięki umiejętnościom kulinarnym nabytym od Marty. Lecz nie znajduje zapotrzebowania na tego rodzaju usługi. Wędrując ulicami Magdali w poszukiwaniu pracy, Maria odczuwała coraz większy głód, aż pewnego dnia uległa pokusie zarobienia łatwych pieniędzy. Czemu nie? Pomyślała. I tak nie mam innego wyjścia. Znajdzie się jeszcze wiele baranków składanych w ofierze za moje grzechy. Maria spotkała chętnych, którzy zapłacili jej żądaną sumę. I chociaż może wydawać się to dziwne, w pewnym sensie znalazła akceptację w oczach ludzi. Jednak przytłaczał ją coraz większy ciężar winy. Nie mogła zapomnieć szczęśliwych dni spędzonych w Betanii, gdy żyli rodzice i gdy nie uległa jeszcze Szymonowi. Były to dni pełne spokoju.
Pewnego razu do Magdali przybył wędrowny kaznodzieja. Nie poszedł do synagogi, by tam przemawiać, gdyż nie znalazło się w niej dosyć miejsca dla gromadzących się tłumów. Przemawiał więc do ludzi na wolnym powietrzu tymi słowy. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja dam wam ukojenie. A tego, który do mnie przychodzi, nie wyrzucę precz. Nie przyszedłem bowiem wzywać sprawiedliwych, lecz grzeszników. Stojąc nieco z boku, Maria przysłuchiwała się jego słowom. Nigdy wcześniej nie słyszała czegoś podobnego. Kiedy tak stała, zrobiło się jej dziwnie ciepło na sercu. Poczekała, aż tłum się rozproszył, wtedy podeszła do mistrza i wyznała, jak bardzo potrzebuje jego pomocy. Wędrowny kaznodzieja padł na kolana i modlił się za nią do swego ojca, by mogła otrzymać tak potrzebną jej pomoc. Maria przyjęła Jezusa jako swego mistrza. Diabeł został skarcony. Tam właśnie kobieta nawróciła się do Boga. Cóż za przepiękna historia. W tym miejscu chciałbym powiedzieć, że tak oto zakończyła się opowieść o Marii, która odtąd już żyła szczęśliwie. Chciałbym, ale niestety tak się nie stało. Kaznodzieja opuścił miasteczko, a ona w nim pozostała. Być może powinna była stamtąd odejść. Wszak w Magdali mieszkali wciąż ci sami ludzie, ci sami przyjaciele. Na targowisku wciąż słyszała te same głosy wołające ją po imieniu. Gdy tak mijały dni, Maria odkryła, że chociaż przyjęła pokój ofiarowany jej przez kaznodzieję, coś silnie ciągnęło ją do grzechu. I znów upadła. Kiedy kaznodzieja ponownie przybył do miasteczka, znów zgromadził się wokół niego tłum ludzi słuchających jego słów. Jak kiedyś Maria stanęła z boku, zastanawiając się, czy to prawda, co niegdyś mówił. Tak. Usłyszała, a tego, który do mnie przychodzi, nie wyrzucę precz. Nadal brzmiało to zachęcająco. Maria podeszła do niego i odkryła, że wciąż jest akceptowana. I znów wylała przed nim swe łzy, prosząc o pomoc. Tak jak poprzednio kaznodzieja padł na kolana i wołał do swego ojca w jej imieniu. I znowu opuścił miasteczko, a Maria w nim pozostała. Chciałbym powiedzieć, że taki był finał opowieści. Niestety, Maria znowu upadła i znowu, i jeszcze raz. Ale zawsze, gdy Jezus przybywał do miasteczka, stała w tłumie. Czuła, że coś stale przyciąga ją do człowieka, który powiedział: a tego, który do mnie przychodzi, nie wyrzucę precz. Pewnego dnia Maria otrzymała propozycję wyjazdu do Jerozolimy. Być może posłańcy zaoferowali jej znaczną sumę za jej usługi, być może przekazali jej ofertę małżeńską. Możliwe też, iż powiedzieli jej, że jest pilnie potrzebna w domu, w Betanii, że wuj Szymon ją wzywa. Cokolwiek byśmy przypuszczali, dziewczyna znalazła się w potrzasku. Nastąpiło to, czego tak długo się obawiała. O jej grzechu mówili wszyscy.
Drzwi apartamentu, gdzie zastawiono na nią pułapkę, zostały wyważone. Zgromadzeni ludzie głośno krzyczeli, że jest zasługującą na śmierć grzesznicą. Mocne ręce pochwyciły ją i wywlokły na ulicę. Maria zamknęła oczy. Pragnęła już tylko śmierci. Siłą przepchnięto ją przez tłum i rzucono przed oblicze Jezusa. Wokoło rozlegały się oskarżycielskie okrzyki, podczas gdy ona cała drżąca leżała na ziemi, czekając na śmiertelny cios. Z pewnością przepełnił się już kielich jej winy i nawet Jezus nie będzie w stanie jej teraz pomóc. Gdy czekała tak, wystraszona i zhańbiona, okrzyki tłumu zaczęły słabnąć. Maria w napięciu oczekiwała pierwszego rzutu kamieniem, ale zamiast tego usłyszała łagodny głos: Kobieto, gdzież są ci, co cię oskarżali? Nikt cię nie potępił. Maria uniosła głowę. Wszyscy jej oskarżyciele gdzieś zniknęli. Nie wierzyła własnym uszom, gdy usłyszała słowa Jezusa: I ja cię nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Kolejny raz Maria uklękła u stóp Jezusa. Płakała pełna wdzięczności za Jego przebaczenie i moc. Tego dnia Maria nauczyła się czegoś, o czym wcześniej nie wiedziała, a o czym i my dzisiaj dowiadujemy się zbyt późno. Otóż poznała, że można znaleźć Jezusa w Jego Słowie, modlić się do Niego w każdym miejscu i czasie. Dowiedziała się też, że można siedzieć u Jego stóp nawet wtedy, gdy nie ma Go w miasteczku. Czy już to odkryliście? Trudno grzeszyć u stóp Zbawiciela. Tam jest moc. Chociaż Jezus wyruszył w dalszą drogę, Maria była już gotowa na to, by pozostać u Jego stóp, szukać Jego obecności. I wtedy przyszła jej do głowy wspaniała myśl. Dlaczego nie miałaby wrócić do domu, do Betanii, do Marty i Łazarza? Gdy tylko pojawiła się ta myśl, w jej żyłach zaczęła żywiej krążyć krew. Z całą pewnością moc Jezusa jest wystarczająca, bym dała sobie radę z wujem Szymonem. To też spakowała swoje rzeczy i udała się do Betanii. Gdy była już tak blisko miasteczka, że mogła objąć je wzrokiem, usłyszała nagle wołanie człowieka, co nie należało do rzadkości w tamtych czasach. Im bardziej się zbliżała, tym wyraźniejszy stawał się krzyk. To wołał trędowaty, mieszkający poza murami Betanii. Wtedy takie wołanie było dość powszechne. Trąd nazywano ciosem zadanym przez Boga. Uważano go za karę Bożą. Nic w tym dziwnego. W owych czasach wszelką chorobę traktowano jako karę za grzech. Ale trąd był najgorszą z nich wszystkich. Nie miało większego znaczenia to, czy ktoś piastował najwyższy urząd w mieście, czy też był przywódcą w synagodze lub faryzeuszem. Kiedy dotknął go trąd, stawał się osobą nieczystą i usuwano go z miasta. Siadał wtedy na skraju drogi i publicznie wyznawał swą hańbę. Nieczysty, nieczysty, krzyczał i błagał, by ktoś rzucił mu kawałek chleba.
To też, gdy Maria zbliżyła się do trędowatego, nie zwróciła najmniejszej uwagi na jego krzyk, aż nagle rozpoznała głos wołającego nieczysty. Należał on do Szymona, tego samego, który skłonił ją niegdyś do grzechu. Gdy usłyszała ten głos, powiedziała do siebie: dobrze mu tak, Szymon ma to, na co zasłużył. Niech zgnije na skraju drogi. Czy te słowa nie mówią nam czegoś na temat naszego sposobu myślenia? Maria przysłoniła twarz szalem i ruszyła w stronę miasteczka, starając się oswoić z myślą, że nie musi się już obawiać Szymona Faryzeusza. Śpieszyła się, by znów zobaczyć Martę i Łazarza. Szybko wbiegła po schodach i otworzyła drzwi. Nastąpiło radosne powitanie. Łzy napłynęły wszystkim do oczu. I znów cała rodzina była razem. Ale wokoło jak kiedyś zaczęły krążyć plotki. Maria wróciła. Uważajcie na nią. Czy słyszeliście, co wydarzyło się w Jerozolimie? Mówią, że teraz jest inna. No cóż, to tylko chwilowa odmiana. Słyszałem, że nawracała się już przedtem, ale nigdy nie na długo. Obserwujcie ją. O tym ludzie wtedy rozmawiali. Maria z wielkim trudem znosiła te szepty i plotki, ale została w miasteczku. Postanowiła dzielić się z innymi nowiną o przyjacielu, którego znalazła. O przyjacielu, który zawsze ją kochał i akceptował i który jej nie potępił, ale dał moc, by więcej nie grzeszyła. Pragnęła więc, by inne osoby również znalazły w Jezusie przyjaciela. Tak bardzo lubiła przebywać u Jego stóp. Z utęsknieniem oczekiwała chwili, gdy Jezus odwiedzi Betanię. I tak też się stało. Pewnego dnia, wędrując wzgórzami, nauczyciel zjawił się w Betanii w towarzystwie dwunastu uczniów. Gdy był już niedaleko miasteczka, on również, podobnie jak Maria, usłyszał krzyk: nieczysty, nieczysty. Chociaż wydaje się to trudne do zrozumienia, Jezus nie potrafił przechodzić obojętnie obok trędowatych. Po prostu nie mógł ich nie zauważać nawet wtedy, gdy na dziesięciu uzdrowionych przez Niego dziewięciu nie raczyło powiedzieć dziękuję. Tak więc Jezus zatrzymał się, słysząc wołanie Szymona Trędowatego. Dotknął nietykalnego i uzdrowił go. Ot tak po prostu. I wcale nie naciskał na Szymona, by ten wpierw zaakceptował go jako Zbawiciela. Oczyścił go bezinteresownie. Wydawało mi się kiedyś, że jedynymi ludźmi, których Jezus kiedykolwiek uzdrowił, były osoby gotowe do duchowej przemiany. Ale przecież Jezus uzdrowił Szymona, grzesznika, nieczystego i niepokutującego. Zrobił to wtedy, gdy trędowaty nie myślał nawet o przyjęciu Jezusa jako Zbawiciela. I przywrócił zdrowie Szymonowi ze względu na to, kim był on sam, a nie ze względu na to, kim był Szymon. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak mogła czuć się Maria, gdy usłyszała tę nowinę? Być może Jezus zapewnił dziewczynę, że Szymon nie będzie miał już nad nią władzy.
Ale dla faryzeusza uzdrowienie jest faktem, z którym trudno mu się pogodzić. Faryzeusz przyzwyczajony jest do myślenia, że na taką nagrodę można tylko zapracować. Dla Szymona dar, jaki otrzymał od Jezusa, był niezasłużony, nie mógł więc go przyjąć. To też po powrocie do Betanii, gdy ponownie objął najwyższy urząd w mieście, odczuwał wyrzuty sumienia. Można wyobrazić sobie, jak nocą przewraca się i kręci niespokojnie w łóżku, zaś w ciągu dnia chodzi tam i z powrotem po mieszkaniu, nie wiedząc, co ma czynić. Nie był przecież w stanie zapracować lub w jakikolwiek sposób zasłużyć sobie na uzdrowienie. Nagle przyszła mu do głowy pewna myśl. Nie mógł nic uczynić, zanim został uleczony, ale mógł zapłacić za ten dar teraz. Szymon powiedział do siebie: wynagrodzę tego człowieka za to, co mi uczynił. Wydam ucztę na jego cześć. Teraz jego myśli biegły szybko. Marta była najodpowiedniejszą osobą do tego, by przygotować posiłek. Ale Marii nie zaproszono. Szymon nie czuł się w porządku wobec niej. Kto wie, a może zachorował na trąd, gdyż zaangażował się w ów grzeszny związek. Wolał nie ryzykować. Nadszedł wieczór, w którym miała odbyć się uczta. Maria została sama w domu. A przecież cieszyłaby się tymi tłumami ludzi, choć niektórzy byliby z pewnością niezadowoleni, gdyby zjawiła się na uroczystości. Najbardziej smuciła się tym, iż nie zobaczy Jezusa. Wszak słyszała niedawno, jak mówił, że udaje się do Jerozolimy, gdzie zostanie zdradzony i wydany w ręce grzeszników, którzy go zabiją. Dlatego już wcześniej zakupiła alabastrowy słoik bardzo drogiego olejku, by namaścić nim Jezusa po jego śmierci. Jednak Marii nie podobało się to, że kwiaty przynoszono ukochanej osobie dopiero w czasie pogrzebu. Pragnęła ofiarować dar swej miłości już teraz. Pod wpływem impulsu bierze słoik z olejkiem i w pośpiechu wybiega. Przemierzając spokojne uliczki Betanii, układa sobie w myślach plan działania. Szybko wchodzi tylnymi drzwiami do kuchni. Marta próbuje ją zatrzymać, ale nic nie może powstrzymać Marii. Spokojnie idzie przez ciemny pokój, który rozjaśniają jedynie małe oliwne lampki i kieruje się w stronę Jezusa. Chce otworzyć słoiczek z olejkiem, namaścić stopy swego Pana i niepostrzeżenie wyjść, by nikt nawet jej nie zauważył. Ale o czymś zapomina. Przecież gdy otwiera się alabastrowy słoik z bardzo drogim olejkiem, z wnętrza wydobywa się cudowna, silna woń. Teraz wszyscy patrzą w jej stronę. Szymon, siedzący w centralnej części stołu, sztyletuje Marię wzrokiem. Patrzy na nią też Judasz i wielu innych. Maria niezdarnie próbuje zebrać olejek, który się rozlewa. Nie ma ze sobą ręcznika do wytarcia nadmiaru olejku. Tak więc Maria robi rzecz niewybaczalną w tamtych czasach. Rozpuszcza włosy, na co mogła sobie pozwolić tylko ulicznica. Ale ona o tym teraz nie myśli. Rozpuszczonymi włosami zaczyna wycierać stopy mistrza.
Szymon siedzący przy drugim końcu stołu myśli wtedy, gdyby ten człowiek był prorokiem, wiedziałby, kim jest ta kobieta. W tym samym czasie Maria słyszy życzliwe słowa Jezusa: zostawcie ją, wszak dobry uczynek spełniła względem mnie. Gdziekolwiek na całym świecie będzie zwiastowana Ewangelia, będą opowiadać na jej pamiątkę o tym, co ona uczyniła. Następnie Jezus zwrócił się do gospodarza: Szymonie. Zapewne wtedy Szymonowi zaczęły pocić się ręce. Szymonie, mam ci coś do powiedzenia. Faryzeusz cały spięty spodziewał się ujawnienia swej tajemnicy. Słyszał bowiem, iż Jezus potrafi czytać w ludzkich myślach. Przygotował się więc na najgorsze. Ale Jezus opowiedział mu historię o dwóch dłużnikach. Jeden z nich zadłużył się na wielką sumę, natomiast drugi miał niewielki dług. Obydwum darowano ich zadłużenie. Nikt poza Szymonem, Marią i Jezusem nie zrozumiał tej historii. Szymon pojął jej przesłanie. Ale czy na pewno? Szymona głęboko poruszyła miłość i współczucie tego człowieka. Przecież Jezus mógł wystawić go na pośmiewisko, odsłaniając jego prawdziwe oblicze. A jednak nie uczynił tego, lecz przekazał Szymonowi swe myśli w formie przypowieści i ochronił go w ten sposób przed jego własnymi przyjaciółmi. Serce Szymona zostało odmienione. Zdał sobie sprawę, jak wiele Jezus dla niego uczynił i zrozumiał, że nigdy nie będzie w stanie się za to odwdzięczyć. I właśnie tam, w czasie uczty, przyjął Jezusa jako swego mistrza, Zbawiciela i Pana. Tak więc Jezus zdobył też serce Szymona. Cóż za wspaniała historia. Skoro Chrystus zaakceptował Marię i Szymona, z całą pewnością może dziś zaakceptować ciebie i mnie, przebaczyć nam i kochać nas aż do końca.